Hej, z tej strony Eryk matrix pokemoniarz, no i szósty napisał pod moim odcinkiem. No i fajnie, oglądam cię, akurat napisać pod moim odcinkiem. No fajnie, fajnie, widziałem, że pod, widziałem, że pod Kusim, pod odcinkiem Kusiego też napisałeś. A więc dzisiaj będzie odcinek o pojedynku, ale na start otworzymy sobie jedno pudełko. A co tam? To bogatemu zabroni. Otwieraj się. Dobra, otwiera się. Co za Pokémon? Nie, to módlcie się. Uuu, jakie fajne. No, już nie jestem. Dobrze, to ja tutaj go ustawię i widzimy się za chwilę już. Dobra, już gramy, gramy. On, on ma jakieś dwa coś niki, nie znam tych Pokémonów, dwa Pinsiri i dwa Beedrille. Chodź, może być ciekawie. I tu mojego nowego tego Poxa wstawiłem. Ogólnie jak będzie długa walka, to was przepraszam. Bo przed chwilą nagrywałem trzynaście minut, to postanowiłem, że od nowa nakręcę. O, dwa Pinsirki, ładnie. Ha, na luzaku co on zrobił? O, fajnie. Dobra, kolejna arena, to była szybka. Ale lamus. Animka mi się nie pokazała. Halo, animka. Animka, a dobra, już jest. Razem win. I nie wiem, jak tu kliknąć tab. O! Już się jakoś kliknęło. Do duo!
Yeah. Wow. Opłaca się właśnie te kupować. Teraz pewnie zabierze. Dobra, zbliżymy się w następnym meczu. No już nam wyszukał przeciwnika. No trochę musiałem czekać, przyznaję. Długo trochę. On ma to lepsze poki niż tamten. No, o wiele lepsze. Już mam mojego najlepszego. O. Patry- Pozdrawiam Patryka. No serio. Ja będę kontra Lapras. I chcę z nim walczyć. Ej, padnie mu może Lapras. Może mu padnie. O nie. Nie, ale dlaczego on odlatuje tak? Przetestujemy naszego nowego. No co jest? Jeśli mi czemu niektórych figurek, boksów, jak tam to nazywacie, nie mogę przesuwać. Jedną arenę wygraliśmy, ale nie wiadomo, czy tą wygramy. O, lepsi byliśmy. Będzie walczył. Wiedziałem. Uuu. O, dobry koleś, dobry koleś. Ale mówię, że będę wam mówił, jakie było najciekawsze momenty od tego momentu, momentu od tego momentu. Hashtag beka. Ale pewnie zaraz zakończymy to. Pikachu się nazywa. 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 Ej, od dzisiaj nazywa, mówimy widzowie Matrixa przez ż z kropką, nazywa. Nie wiem, czemu tak jest. Dobra, koleś tu kampi, zaraz się widzimy.
Yy, przegraliśmy. Akurat po tym, jak zrobiłem cięcie, to od razu zrobił ruch. Nie wiem czemu, może wiesz, ja nagrywam. I przegraliśmy. Dobra, to było tyle w tym odcinku. Jeżeli Ci się spodobał odcinek, zostaw łapkę w górę, suba na kanale. Dobra, następnego. Na razie. Pozdrawiam Patryka i no wszystkich z mojej rodziny. Następnego. Hań, pozdrawiam Hanię. Dobra, już na serio. Na razie. Cześć!